Dobry, dzień dobry. Dzień dobry, proszę Państwa. Jak Wam mówiłam wcześniej, w czwartek, czy pojadę do Gdańska, czy nie pojadę. A więc mimo to, że nie najlepiej się czułam, to i stwierdziłam, że pojadę, to mi dobrze zrobi. Nie, no przyjechaliśmy wczoraj wieczorem. Już nie chciałam wam nagrywać, bo już było bardzo późno i ciemno, więc i tak, bo nic nie było widać, a ja byłam zmęczona. Więc miałam przyjemny bardzo wieczór, bo już lepiej się poczułam, jak już tutaj dojechałam.
Małe dziecka, zakazywanie, dokazywanie, pokazywanie.
Pierwsze słowo.
To jak się mówi, takie otwarte, grać w kolorowe karty. Czarne.
Coś dla dziecka.
Dziecko.
To jest do telewizora. Jesteśmy w Gdańsku. Szaleć, nie umierać.
A nawet w Gdyni.
A nawet w Gdyni jesteśmy. Nie no, się super cieszę, bo już się naprawdę dzisiaj dużo, dużo lepiej się czuję. Więc nawet zgłodniałam, więc zaraz pewnie zjemy. I co? I super się cieszę. Super ekstra się cieszę. A teraz wam pokażę, co będziemy jeść.
Hello, hello.
Tu trudne krojenie będzie teraz.
Kochają kroić.
Bardzo szczęśliwi.
<laughs> Bardzo szczęśliwi, bardzo się cieszymy, że kroimy.
Oni kochają kroić.
Proszę, to będzie
I teraz, uwaga, ja.
Nóż, nie!
No nie, no perfekcja, perfekcja.
Tępy nóż! To nie moja wina.
Wow, wow.
Wiktor, daj lepszy nóż!
Oni są do tego stworzeni.
O nie, znowu wyjdę na ciało, idę w kuchni. To nie jest z plasteliny, to prawdziwy pomidor.
Będzie boczuś zaraz, gotowy.
Nasz najdroższy Wiktor, który nas
Dzień dobry.
Nasz...
przygarnął,
Tak.
Tak, dzień dobry, ale z przyjemnością.
tak, z drogi, bo ja tako robiłam i tako.
Także tak.
O, i on powiedział, dobra, biorę was.
Do Azjatka, chodź do nas.
Znalazłem moje.
Trzyma.
Proszę Państwa, tak. Dzisiaj jemy pyszną bułeczkę z almettą, z podsmażoną boczkiem, pysznym boczkiem, jajko sadzone na wierzchu, lekko posolone, żeby troszeczkę smaku dodać, a do tego, proszę Państwa, prosto z Melideli.
Ja sprawdzałem? Mówię, że ja sprawdziłem? Mówię jeszcze chwilę.
A tu jest nasz stary.
A tutaj jest...
Cześć stary.
Makarena.
A kto tu taki duży jest, o rany boskie? Ale ja jestem duży. I się ślinie.
Jestem duży. No wiadomo. I brudzę stół, ale stół jest i tak brudny. Tany, ty.
I brawo!
Brawo.
No tak, tak jak już wam mówiłam, uparłam się, wsiadłam do tego samochodu, przyjechaliśmy do Gdyni.
Jej!
Droga była całkiem szybka, trochę drzemałam, trochę sobie tak...
Trochę kierowałam.
Trochę... Nie no, było bardzo przyjemnie, bardzo szybko jechaliśmy i sobie tak pomyślałam, że jak już kiedyś dojadę do tej Gdyni, to muszę koniecznie pójść na molo. Pogoda nie jest tak, jakbyśmy chcieli, żeby była, bo pada deszcz i wieje i jest kurde zimno. Ale powiem wam, że jest cudownie, cudownie wreszcie wyjść z domu. I bardzo was wszystkich pozdrawiam. I idziemy się troszeczkę przejść. Muszę się zaraz schować, bo mi zaraz ręce odpadną.
Była zima!
Przeżyli, wytrwali
I herbaty się napili.
i zaraz będzie herbata.
Z latarką nagrywasz? Tak, tak? Miał? Piwo. Kuba, pokaż, jaki jesteś szczęśliwy. O Jezu, jak mi go szkoda troszkę, ale w sumie to...
Dobry wieczór, proszę Państwa. My w ogóle dzisiaj wróciliśmy ze spaceru, jak byliśmy na molu, ale byliśmy bardzo zmęczeni, bo potem poszliśmy jeszcze na jedzenie, więc to nas już kompletnie wykończyło i trzeba było pójść się zdrzemnąć. Panowie jeszcze byli, ekipa jeszcze była na saunę poszli. Ja niestety nie mogłam, więc opiekowałam się Guciem, żeby Nela, mama, też mogła skorzystać troszeczkę z tego wyjazdu. I co? I teraz troszeczkę fan też dla nas, bo idziemy zagrać w bilardy. Idziemy grać w bilardziki. I co? Mieliśmy super, super bardzo udany dzień. I bardzo się cieszę, że w ogóle zdecydowałam się, żeby tutaj przyjechać, ponieważ fajni ludzie, wiecie, no inne w ogóle miejsce.
Najedliśmy się. Fajni ludzie.
Odpoczęłam, poszłam na spacer, poszliśmy na pyszne jedzenie. No po prostu wszystko jest perfekto. A Michał udaje, że go noga boli.
Nie mogę zgiąć kolana.
Dobra, no to do zobaczenia potem. Ciao.
Katharine Hepburn, Marilyn Monroe, Audrey Hepburn, Grace Kelly.
Wiktor, co ty tam knujesz? Można tego przynosić, ale patrzcie, jacy my jesteśmy rebele.
Tak, dlatego świecimy, pan mnie będzie widział.
To jest rebel. <laughs> Co ty tam podżerasz?
Proszę, tu mamy książkę.
O wow!
Magia stylu.
Magia stylu, słuchajcie, coś dla mnie w tym momencie.
Jezu, mi się strasznie podobają zdjęcia z Brigitte Bardot.
Tak się robi.
Dobra, Michał, weź to.
Ja zaczynam?
Tak.
Ja naprawdę nie umiem, bo ja gram może dwa utwory.
Ja tylko chciałam powiedzieć dziękuję wam i świetnie się z wami wygrywało.
Tak, przegrałaś ze mną.
<laughs> Nieprawda.
Hej! <laughs>
Dziękuję, świetnie się wygrywało.
Budyń.
Ej.
Dzień dobry, dzień dobry!
Ej!
Jesteśmy już w Warszawie. Trochę się gibie. Jezus, jaki ten aparat jest ciężki. Wracaliśmy wczoraj z Gdańska i jesteśmy już w połowie drogi. No i wjechaliśmy na trasę płatną. No i więc tak już jesteśmy przy tej bramce i mówimy, Michał mówi, a gdzie mój portfel? A ja mówię, no w mojej torebce. A mówię, i mówi, dobra, no to podaj swój portfel. A ja mówię, ale moja torebka też jest w mojej torebce. A pytanie, gdzie jest moja torebka? Kurczę, zostało w Gdyni, słuchajcie. I musieliśmy zawracać jeszcze raz. A chcieliśmy być w miarę wcześniej w domu, no bo Michał dzisiaj idzie do pracy, ja mam swoje jakieś tam rzeczy do zrobienia. Więc no mieliśmy początkowo w ogóle planowo, gdybyśmy wyjechali tak jak wyjechaliśmy, zanim sobie zdałam sprawę, że nie ma torebki, to byśmy byli w Warszawie koło 18, to bym już mogła do was troszeczkę tam nagrać coś i tak dalej, ale byliśmy dużo, dużo później. I już oboje byliśmy troszeczkę zmęczeni i wkurzeni tą całą sytuacją. I już stwierdziłam, że już kurczę, już nagram wam dzisiaj. I dzisiaj wstaję, a tutaj takie piękne słoneczko, że ram pam pam. Już nie chcesz biegać? No masz nadzieję, że coś dostaniesz, tak? No tak. No. Więc nowa wiadomość jest taka, że no już ileś tam czasu minęło od mojej ostatniej mojej chemii czerwonej i już coraz bardziej odzyskuję siłę, zwłaszcza słuchajcie, jak jest taka piękna pogoda, po prostu słońce, jest super po prostu. Dzisiaj mój dzień jest trochę inny, jest super fajnie, ponieważ idę na Taki troszeczkę festiwalowy make-up taki zrobić, tak dziewczyna świetna, potem wam powiem o niej więcej, może kto chce do niej czy to na lekcję makijażu, czy to może jakiś make-up wyjściowy, czy brwi, czy rzęsy, wszystko co chcecie, jest wybitnie dobra, naprawdę jest super dziewczyna, także to potem wam powiem więcej. Teraz idę do niej właśnie na ten make-up i pokażę wam efekt końcowy.